Moi drodzy, panika w Europie z powodu Donalda Trumpa i J.D. Vance'a. Absolutna panika i niezrozumienie sytuacji. Już pomijam ten płacz tego niemieckiego dyplomaty, który popłakał się na konferencji w Monachium, bo J.D. Vance powiedział kilka słów prawdy. No powiedział, ale zobaczcie, zobaczcie tutaj na tą publikację. Dziennik Fakt, ja wam to pokażę. Zobaczcie, rozkładam rozkładóweczkę. Zobaczcie, jaka panika tu z powodu tego, co robią Amerykanie. Alarm, alarm dla Europy, moi drodzy, bo ktoś mówi europejskim przywódcom, że rządzicie źle, że nie szanujecie demokracji, że musicie sami też zatroszczyć się o siebie tutaj. Od lat eksperci pokroju Jacka Bartosiaka mówią, że tak będzie, tak było, że Amerykanie nie zawsze muszą być w Europie, że sojusz z jednym państwem i opieranie całego systemu bezpieczeństwa na jednym sojuszniku jest złe, że trzeba samemu się zbroić, samemu dbać o własne siły. Europa kompletnie to położyła, a przywódcy europejscy zamknęli się we własnych bańkach, we własnych światach, nie chcąc słuchać społeczeństwa i siłowo nie chcąc oddawać niemal władzy. To są dziś problemy w Europie. Wybory w Rumunii nieuznawane, widmo tego, że można nie uznać wyborów w Niemczech, nie szanuje się wyborców, głosu, debaty publicznej, chce się cenzurować media społecznościowe. Wszystko ci przywódcy by chcieli zrobić, by tylko zachować władzę. I potem takie publikacje: alarm, alarm dla Europy. Alarm dla Europy, bo ktoś im powiedział kilka słów prawdy. No i mamy takiego w Polsce jeszcze Szymona Hołownię, moi drodzy. Ten to już się tu popisał. Moi drodzy, dał taki długi wpis w mediach społecznościowych, bo do tej konferencji w Monachium. Ja już nie będę, jak on tutaj wylicza, co tam Putin zrobił i tak dalej. I to już pominę, ale przeczytam wam fragment takiego dłuższego wpisu Szymona Hołowni na portalu X. Pomijając te akapity o tym, co Putin zrobił na Ukrainie, to wszyscy wiemy, co zrobił. Już nic odkrywczego tutaj Hołownia, nawet używając ostrych słów, nie powie nic nowego. Ale Hołownia pisze tak, moi drodzy. Putin mówił o tym od lat. Po raz pierwszy w Monachium. I dziś właśnie w Monachium Europa i Polska muszą najwyraźniej powiedzieć raz jeszcze oczywiste rzeczy. Nasz kompas bezpieczeństwa to osłabienie Rosji i wyrwanie jej zębów. Wszystko, co temu służy, jest polską racją stanu. Wszystko, co Rosję wzmacnia, to MRGA, Make Russia Great Again. I jest dla nas złe.
Dobra dla Polski jest silna i militarna Ukraina. Silna, nie dająca się teraz Stanom dziecinnie dzielić na prymusów i wyrzutków. Europa. Oraz silna rozwojowo i mająca jak najwięcej sojuszników Polska. A każdy, kto zamiast w Rosję bije dziś w Ukrainę, kto zamiast piętnować Putina oskarża i piętnuje Europę, kto cieszy się z tego, że Biały Dom fajnie dogaduje się z Kremlem, uderza w nasze bezpieczeństwo i niepodległość. Jest pożytecznym idiotą, naiwniakiem i zdrajcą. Brzmi poważnie? Moi drodzy, ale to jest tylko kabaret, moi drodzy. To jest Szymon Hołownia kabaret. To znaczy tak, Donald Trump jako przedstawiciel hegemona, największego państwa w NATO, zapewniającego bezpieczeństwo w Europie, dzwoni do Putina i się z nim dogaduje. Robimy pokój, zróbmy to, tak? Koniec tego. Chce zakończyć Trump tą wojnę, chce mieć sojusz. I to Trump jako przywódca Stanów Zjednoczonych ma pierwszeństwo, obowiązek, a być może jest jedynym, który może tego dokonać. A Marszymek, autor Sejmflixu w Polsce, pisze o tym, że Biały Dom fajnie dogaduje się z Kremlem. Chłopie, chłopie, po Sejmie oprowadzać dziennikarzy, nie wiem, wycieczki robisz, mam talent pisać, a nie brać się za poważną politykę. Chłop, on nie ma pojęcia, o co chodzi. No nie ma pojęcia, o co chodzi, w jaki sposób się dogadują Stany z Rosją. Na czym opiera się sojusz Europy ze Stanami Zjednoczonymi. To Stany Zjednoczone zapewniają bezpieczeństwo całej Europie, bo Europa to totalnie przespała, w tym polscy politycy kompletnie przez ostatnie 30 lat to wszystko przespali i nie rozumieją obecnej sytuacji, tego, co się dzieje. A już naprawdę, że ktoś im wypomina demokrację, uderz w stół, a nożyce się odezwą. Pytanie, czy Hołownia wie, że w tym momencie jest tymi nożycami, czy nie.